Szok, nie uwierzysz, chodź pokażę Ci coś niesamowitego. To są cztery rośliny o nadzwyczajnych zdolnościach reprodukcyjnych. Chlorofytum, twoja babcia ją kojarzy, inaczej zielistka, bezpieczna dla zwierząt roślina dorosła, a to jej bejbiczki. Crassula bumerang, niczym bumerang wraca z całą gromadką dzieciaczków. Obcinasz, a następnie za chwilę sześcioraczki. Żyworódka na liściach tworzy młode roślinki. Same odpadają, a za chwilę cała gromadka. Skalnicea domowa Stolonifera variegata. Duża roślina, a to jej bejbiczki, które wysłaliśmy do przedszkola. A ty nie czekaj na Black Friday, bo najlepsze rośliny znikają najszybciej.